Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. E, witam Was bardzo serdecznie ze wspaniałego miejsca, o którym już bardzo wiele się nasłuchaliście na naszym kanale, czyli z La Famigli. E, piękna środa i jak co piątek mnóstwo ludzi. <laughs> Jutro jest oczywiście wolne, e, stąd taka piękna atmosfera. No i też dlatego, że cudowna pogoda nas mm, doświadcza dziś. Ale nie o tym, nie o tym. Dziś będziemy rozmawiać o czymś zupełnie innym, czyli o lotnym festiwalu piwa, jak się domyślacie, albo zapewne wiecie już z tytułu tego filmu. Nie ukrywam, jest to pierwszy film z serii, więc e, pewnie potrwa najdłużej i pewnie będzie najbardziej improwizowany, ale co tam. E, słuchajcie, no gość specjalny, który rok temu już z nami był, czyli La Famiglia. Mm, w pierwszej myśli chciałem powiedzieć, niewiele się zmieni, ale jednak, to znaczy e, spodziewajcie się najlepszego. Nie będę wyprzedzał, spokojnie, zaraz oddam Wam głos i powiecie dokładnie o wszystkim, co ciekawego, ciekawego przygotowaliście na nasz festiwal. La Famiglia będzie z nami oczywiście od piątku do niedzieli. Oprócz nie, piwnych niespodzianek będą też inne, e, znane z La Famigli, mam tu na myśli muzykę. E, I myślę, że po tym krótkim wstępie oddam Wam głos. E, Daniel, może zacznę od Ciebie i wprost od piwa, bo to mnie najbardziej interesuje. Możesz już powiedzieć, co na lotnym festiwalu piwa się poleje z Waszych kranów?
No już mogę tak powiedzieć. Dwa namioty, ponad czterdzieści różnych piw, dwie strefy, strefa polskich browarów, w której zagoszczą nasi partnerzy Browar Trzech Kumpli, Funky Fluid, których laliśmy w, w zeszłym roku, no i Tankbusters z dwiema premierami nowych piw. Drugi namiot to strefa piw zagranicznych, Czechy i Niemcy, czyli Syberia z Pragi, Winohradzki również z Pragi, Pionier Beer z Żatca, no i cała masa frankońskich przyjaciół <laughs> z świetnymi lagerami, nie tylko na kranach, ale też będziemy mieli szpunty, czyli beczki, które będziemy co dwie godziny odszpuntowywać pod naszym namiotem.
Właśnie.
No i coś niezwykłego, czyli niespodzianka, o której chcemy dzisiaj też powiedzieć. Nasze wspólne piwo.
O!
Tak, mamy przygotowaną prapremierę piwa, które się będzie nazywało F A M, uwarzonego, tak, przy współpracy z browarem Nepomucen.
Ha! No teraz już wiem. E, jaki styl przynajmniej zdradzisz? Czy, chociaż to będzie premiera, to już można powiedzieć.
No pewnie, że tak. West Coast Hazy I P A.
Zaraz, zaraz, poczekaj, bo coś nie kumam. <laughs> Nie, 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 nie.
West.
Jest, konster- jest konsternacja, czyli o to chodziło, dokładnie.
Ja oczywiście się uśmiecham, ale super. Czyli będzie gorzko?
Tak, West Coast Hazy I P A, tak, czyli <clears throat> w jedną stronę jakby zwracamy się do ludzi, którzy lubią w piwie wytrawność i goryczkę. Ja to uwielbiam. E, no ale wiadomo, dzisiaj modne są e, I P ki w stylu hazy, więc jakby to jest taki mariaż dwóch stylów.
E, tak, Mateusz Kurpacz świetnie to przygotował, świetnie nachmielił, dzisiaj próbował, wysłał nam relację, że jest fantastyczne piwo.
Wow, super. Parametry? Będzie mocno?
No, będzie mocno, piętnastka, sześć procent alko.
No nie, to super.
dwadzieścia pięć gramów hoprate'u.
O, super.
Tak.
A czym chmielone? Pamiętasz?
Simcoe Mosaic Citra, klasyka.
Czyli klasycznie bardzo. O, pięknie, no to pięknie.
Klasyka. Tak jak my, klasyka.
No właśnie, tak się śmieję, bo e, siedzimy przy trzech lagerach, o ile się nie mylę, prawda?
Tak.
<laughs> Także jeszcze nie kończymy tego.
Ale nie nie umówione, nie umówione.
Nie mówię, ale właśnie ja też podchodzę, a ja helesika bym się napił. No i tak trochę jest, to e, zwracam się do ciebie, ale też w tym momencie do ciebie, bo jakby La Famiglia troszeczkę tak e, na początku to można było powiedzieć, że pod prąd, no bo pięć kranów, znaczy pięć, no w sensie odwrócenie się w stronę lagera, kiedy jeszcze to nie było modne, w tej chwili również no hazy ipki, wszędzie pastry soury, a tu jednak bardzo mocno w tę stronę idziecie. Nie ukrywam, początkowo myślałem trochę ryzykownie, no bo jednak cały rynek idzie w stronę hazy, a tu można też napić się, choć oczywiście hazy, ale napić się świeżutkich lagerów. Dobra droga? Uważasz z perspektywy czasu już chyba roku, prawda? Myślę, czy...
Wiesz co, ja nie będę ukrywał, że wszystko, co robimy, to robimy pod nasze kubki smakowe i tak jakby trochę dla siebie, bo nie wiemy tak naprawdę do końca, co nasi goście lubią, więc myślimy trochę o sobie, może egoistycznie, ale po prostu widzimy, że jednak, jednak spotyka się to z dużym zrozumieniem i, i tak, no i Frankonia, i Czechy.
Okej.
Przy okazji jesteśmy zakochani w tych krainach, więc po prostu jeździmy tam do znajomych, do ludzi, przyjaciół, którzy po prostu na nas czekają, bierzemy od nich kolejne piwa i no i jest fantastycznie. Przerwa na pociąg.
Okay. <laughs> No właśnie, urok nasypu, ja mówię, najwyżej będziemy przerywać, ale z drugiej strony, dlaczego? To jest też urok tego pięknego miejsca. Eee, no tak, i te lagery też rotują. To jest, to jest ciekawe, że, że, żeby nie było, też z perspektywy konsumenta mogę stwierdzić, że to nie jest tak, że mamy miesiąc czy dwa, jeden, <laughs> jeden lager na kranie, czy pięć tych samych, ale one rotują. Także na pewno droga fajna. Skoro już Cię mam, że tak powiem, na linii, zapytałem o jedną rzecz, zapytam też o drugą. E, planujecie też wspólnie z nami, ale no, że tak powiem, e, bardzo mocno z Wami zwi- związana jest ta inicjatywa, czyli inicjatywę muzyczną, mam na myśli Marka.
Tak.
On u Was od, od wielu, myślę, miesięcy się pojawia w, regularnie. No fajnie, fajnie. Skomentuj to jakoś proszę. <laughs> To nie jest pytanie, ale...
No, mamy, mamy coś takiego, że po prostu jeżeli z kimś złapiemy taką jakąś linię, nić porozumienia i taki kontakt po prostu przyjacielski, przy okazji robi dobrą robotę, mówiąc kolokwialnie, w przypadku muzyka to jest po prostu świetne, świetnie operowanie głosem, po prostu wyczuwanie publiki, bawienie się z nią, no to, no to po prostu idziemy w to i tak jak z browarami, tak poszliśmy z nim, no i sprawdza się to od ponad roku, z przerwą oczywiście, na i zimę, i na kowida, ale, ale tak, i jesteśmy z nim związani po prostu muzycznie i będzie teraz w trochę rozszerzonym składzie, bo normalnie gra z Maćkiem na gitarze, będzie jeszcze jeden muzyk, będzie Wuja, czyli będzie ich basista, z którymi to nagrywają wszystkie kawałki, z którymi grali w Trójce, w radiu numer trzy.
Okej. Super.
Więc myślę, że będzie to, co było, plus.
Super. E, będziecie mogli posłuchać w piątek, dobrze pamiętam, w piątek.
Dobrze, tak.
E, Marek, e, chciałem powiedzieć Marek Niedźwiecki, <laughs> ale no nie, blisko, Marek Niedzielski, chyba dobrze wymówiłem na, nazwisko.
Niedzielski, tak.
A możecie znaleźć na Facebooku, oczywiście jest już informacja na stronie e, Lotnego. Dobrze, nie, nie mógłbym nie wspomnieć również o pewnej metamorfozie, która zaszła w La Famigli, e, takiej dobrej metamorfozie. Ja pamiętam, jak przychodziliśmy pół roku temu, czy sześć siedem miesięcy temu, mówimy, no fajnie, no wszystko super, tylko wiesz, to, te piwa się przepiły. Wiesz, teraz te wina naturalne, no mieliśmy okazję być na jednym pop-upie, później tam z Adrianem trochę współpracować, z Rodą Bistro, z Izą. Popróbowaliśmy, mówimy, no fajnie, jakby się pojawiły, nie? Cyk! Są. <laughs> Wcześniej jeszcze destylaty. Także no nie śpicie, bardzo fajne, bo jednocześnie to są oczywiście dobre rzeczy, ale też, e, nie chcę powiedzieć innowacyjne, ale takie właśnie, to zabrzmi źle, ale ja uważam, że to jest dobre sformułowanie rynkowe, w sensie wyprzedzacie pewną rzeczywistość, bo ja myślę, że za, za trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy to będzie norma, dzisiaj jeszcze nie jest. Daniel, to twoja chyba zasługa te wina, nie? Bo sam mi kiedyś powiedziałeś, przepraszam, muszę to dokończyć, siedzieliśmy na piwie, <laughs> nie zapomnę tej rozmowy, zacytuję, już kiedyś cytowałem. Siedzieliśmy przy lagerze gdzieś tu, nie wiem, czy to nie był Lamus, mówi, no i widzisz, to już nie, ja, ja to chyba wina bym chciał robić. Kurde, trzy miesiące są. <laughs> Super.
No to jest jakby naturalna droga, którą podążamy, Paweł, bo jakby lagery były pierwsze i we Wrocławiu chyba mamy najszerszą, najciekawszą ofertę lagerów w tej chwili, jeżeli chodzi o multitapy. E, później pojawiły się lambiki i lodówka z fantastycznym doborem butelek, które można u nas na miejscu wypić. E, no i kolejny krok, który postawiliśmy, to są wina naturalne, e, no, które ja uwielbiam, których poszukiwałem. W Polsce jeszcze tego trendu może tak bardzo nie widać, we Wrocławiu również. Więc chcemy jakby ten trend wyznaczyć, kontynuować i dać ludziom możliwość też napicia się świetnych win, bo są to wysokiej klasy produkty.
Potwierdzam. E, zapytam, czy jeżeli chodzi o lambiki, to też jest szansa na lotnym, żeby jeżeli ktoś sobie tam gdzieś przyjdzie, może e, spróbować.
No raczej nie będziemy przewozić lambików ze sobą, dlatego że my wszystkie lambiki mamy w pojedynczych egzemplarzach.
<laughs> Okej. No i z drugiej strony też z tego co wiem odnośnie tych kranowych lambików, to też jest nowość, że one są dostępne tylko w lokalu, prawda?
E, tak, są dostępne tylko w lokalu, no ale jak wokół lambików my też mamy pewną kulturę jakby serwowania ich, tak, czyli szkło, koszyczki, które się do tego mm, pojawiły, więc jakby chcemy, żeby to tu w lokalu klient mógł sobie degustować.
Okej.
Jeżeli już wyda na butelkę konkretną sumę pieniędzy, to chcemy, żeby wokół tego też miał mm, no, całą kulturę związaną z piciem lambików.
W związku z tym ja mam na, na to pewny pla- pewien plan, bo lotny festiwal piwa się pewnie skończy, pewnie nie o dwudziestej drugiej jak zakładaliśmy, ale być może o dwunastej.
No, dokładnie.
Także może później się tutaj znajdziemy, no przez to może pewnie później wykreślę <laughs> albo wytnę. Pewnie tu wpadniemy i w piątek, i w sobotę, no w niedzielę pewnie już nie, chociaż kto wie. No i cały tydzień, cały miesiąc, cały rok, yy, całe życie i <laughs> jeden dzień dłużej można wpaść i Tych lambików skosztować u Was.
Jak najbardziej. Jest ponad siedemdziesiąt butelek w tej chwili w lodówce. Na weekend dokładamy kolejne pozycje, więc jest szeroki wybór tych piw. Można zawsze wpaść, a szczególnie po festiwalu wszystkich zapraszam do La Famigli pod nasyp kolejowy.
To nie koniec, bo pogadaliśmy sobie o piwach, ale nie tylko piwa. E, w pewien sposób, o tak powiem, e, też temat gastro będzie rozwijany na Lotnym Festiwalu Piwa przez Was. Dzisiaj Maciek wychodził, mówi, e, no, z, mogę, a mogę, <laughs> zamarynowałem marchewki, idę. piętnaście minut, wracam, <laughs> coś tam jeszcze zrobić. No super, super, e, będzie się działo, co, co zaproponujecie? E,
Będzie się działo. To jest związane z tym, czego może nie widać, ale jest siedemdziesiąt metrów dalej, czyli z naszym kolejnym lokalem, który będziemy otwierać. Tam będziemy robić mięso głównie w stylu teksańskim, teksańskim barbecue. I wyszedł taki pomysł, żeby może to mięso by było trochę za takie za inwazyjne i takie za bardzo stołowe na festiwal, więc pomyśleliśmy, że mimo wszystko z tym mięsem chcielibyśmy coś zrobić i będziemy robić hot dogi. Tylko takie hot dogi rzemieślnicze, takie po prostu no, mocno przemyślane, z, z fajnymi dodatkami.
aj.
E, no i wyjątkowe też będzie to, że kiełbasa będzie wołowa, co jest bardzo rzadkie w ogóle w Polsce. E, będzie kiełbasa wołowa w stu procentach, którą też będziemy potem serwować tam, w tamtym lokalu. Tylko teraz będzie przystosowana do tego hot doga. Będą trzy wersje. Będzie właśnie marchewka, o której wspomniałeś, to będzie wersja wege. I ona też będzie miała w sobie tą wędzoność, bo będzie palona, więc jak się ugryzie, to będzie taki efekt takiego po prostu trochę mięsa,
Popioł.
Wpadniemy z probusem, może się nabierze.
powiedzmy, popiołu.
<laughs>
A Probus nie jest weganinem?
E, będzie wersja,
Nie.
Nie, nie, nie jest oczywiście, ale już w jednym z lokali się, się nabrał. <laughs> Nie było mięsa, <laughs> więc będzie dobrze.
będzie we, będzie wersja taka, powiedzmy, klasyczny hot dog z musztardą dobrą i z piklami.
Mhm.
No i będzie wersja teksańska, czyli też ciekawe dodatki, będzie chorizo, będzie ostro.
Ostro. Dobrze, bardzo dobrze, super. E, dobrze, mm, chyba tyle. Aha, wspomnimy jeszcze, bardzo ważna rzecz. E, w tym samym miejscu, co w zeszłym roku będziecie, to mogę powiedzieć, nie muszę pytać, e, czyli w przejściu...
Jedyna zmiana, przenosimy tak? scenę muzyczną do Was na główną scenę i tam Marek Niedzielski zagra dla wszystkich już, czyli ze sceny głównej możecie Marka posłuchać.
Tak jest.
U nas dochodzi namiot gastronomiczny, czyli dwa namioty piwne plus namiot z jedzeniem, którym rządzi Maciek z Bartkiem.
Tak jest. Scena to też informacja techniczna. Scena będzie w tym roku po drugiej, tej lepszej stronie, czyli od strony hali stulecia. To będzie hala stulecia i po tej stronie lewej, jakby, no, zależy od której strony patrzeć, od Was akurat lewej będzie właśnie scena. E, no dobrze, chyba tyle. Serdecznie Wam dziękuję. Zapraszamy oczywiście do La Famigli. Ja już nie muszę zapraszać, bo praktycznie połowa postów z zewnątrz, czy, czy, czy gdzieś z, z jakiegoś lokalu to jest od Was. <laughs> Nie przypadkiem oczywiście, za co bardzo Wam dziękuję. No i co? Chyba zapraszamy po prostu na Lotny Festiwal Piwa. Oczywiście zapraszamy też na biforki i afterki, bo to jeszcze o tym nie wiecie. W czwartek, czyli jutro, być może się tu zjawimy. To też Wy o tym się dowiadujecie właśnie teraz, kiedy to oglądacie, czyli już w czwartek prawdopodobnie. Z ekipą z niektórych browarów, także no, stay tuned po prostu. La Familia otwarta dla wszystkich cały tydzień.
Zapraszamy.
Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy, do zobaczenia.
Cześć!